Tylko nie wiem, na co trafię, nie? Zrobimy sobie dzisiaj pierwszy raz przegląd Face'a. Nie wiem, co z tego się urodzi. <laughs> Będę sobie przeglądał Face'a. No i co? No i taki kontencik. Może coś ciekawego zobaczymy, zobaczycie. Zostawcie, pamiętajcie, lajka, subskrypcję, obserwujcie nas. To jest ważne. O, Denis Urubko. Denis Urubko, nasza przygoda w Karakorum zaczyna się dzisiaj z Mediolanu. Gasherbrum 1. Czyli Denis Urubko wybiera się na Gasherbruma? No to będzie na pewno ciekawa sprawa. Denis Urubko to jest ogólnie podobno taki zawadiacki typ, awanturnik. Okej, czyli on chce w stylu alpejskim odkryć nową drogę na Gasherbruma. No tu jest dobra konotacja taka regionalna, bo przecież mamy himalaistę, alpinistę Mariusza Hatale i jego brata Sławka. Dobre rzeczy robią. Ostatnio Mariusz brał udział w akcji ratunkowej z Adamem Bieleckim. Uratowali tam chłopa, który wpadł w jakąś szczelinę. Rozmawiałem z narzeczoną Mariusza i mówiła właśnie, że ciężka, bardzo ciężka akcja. Teraz chłopaki odpoczywają, ale tak ogólnie rzecz biorąc Mariusz z Adamem się mega zaprzyjaźnili, także z tej współpracy na pewno coś jeszcze fajnego, ciekawego wyniknie.
Ta jodła, oprócz tego, że prowadzi na górę, bo ma żółty szlak, jest też strażniczką wody.
Na tej akcji byliśmy, w sensie na spotkaniu całej ekipy ekologów, działaczy, aktywistów, którzy wyruszyli do źródeł Madochory, zawsze się mylę, do źródeł Madochory, czyli rezerwatu tutaj przyrody, i brały tam udział w tym całym spotkaniu osoby też z kolektywu Siostry Rzeki. To jest taki kolektyw, który pewnie chronią coś, te drzewa, tutaj w tym wypadku to raczej wodę. Gmina Lanckorona. Co tu gmina Lanckorona? Dzień dobry w sobotę. Zapraszamy serdecznie do zwiedzania Muzeum Regionalnego Lanckorona. Może byśmy zrobili taki materiał? Co o tym myślicie? Nie wiem, o muzeum w Lanckoronie. Czy to jest ciekawy temat? Lanckorona ogólnie jest mega fajnym miejscem. Mają świetnie usytuowany rynek i on jest, jak odwiedzicie Lanckoronę, on jest tak fajnie zrobiony. Nie ma tam w ogóle takich reklam, jak to się widzi w Andrychowie czy w Kętach. Najebane tych billboardów w każdym miejscu, co pół metra po prostu widzisz jakąś reklamę. Oczywiście nie mam nic przeciwko billboardom, bo sami żeśmy ostatnio postawili taki wielki 6 na 3 metry billboard, na którym jest reklama Wrzuć Info razem z Kierczakiem właśnie.
Ale wracając do Lanckorony, tam na rynku wszystkie reklamy są po prostu w klimacie. W klimacie tym takim staropolskim, nie wiem jak to nazwać, w takim regionalnym, czyli nawet jak macie reklamę banku, to ona nie jest na jakimś wielkim banerze, tylko jest gdzieś tam w drewnie wyryta albo ładnie namalowana w takim właśnie fajnym stylu. W Lanckoronie jest też nasz ulubieniec,
Ale wrogowie ojczyzny naszej, Polski Ludowej, Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. No nie proszę jej nie śmiać, bo każdy się może przejęzyczyć, panie radny.
czyli wójt Łopata. Pozdrawiamy serdecznie pana Tadeusza. Pan Tadeusz to jest gość. Pan Tadeusz zawsze ma dobre hasło, zwłaszcza na sesjach. Bardzo jest aktywny i ciekawie mówi. Historyczne memy. Nie będę tego czytał, sami sobie to przeczytajcie, jak zapauzujecie. iFit Club Fitness. Bądź mamą, bądź sobą, bądź aktywna.
Oprócz tego, że prowadzę dla Was zajęcia, jestem trenerem, również ważna jest dla mnie moja osobista aktywność fizyczna, tak jak bieganie czy właśnie spacery z dzieciakami.
No fajne, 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 fajne. Aktywne mamy te sprawy, że nie wiem, znajdują czas na ćwiczenia, mimo że muszą jeszcze poświęcać czas na zajmowanie się pewnie domem, dzieckiem. No coś pewnie w tym stylu. Co tu mamy dalej? Rodowicz boi się, że jej występ w Opolu będzie klapą. Ma żal do organizatorów festiwalu. Crowd Media podają. Udostępnili Solidarni z WOŚP. Fajna tam musi być atmosferka. No tak, Maryla Rodowicz najwyraźniej została odkopana długo, długo przed Sylwestrem. Pewnie jest z tego powodu niezadowolona. Widziałem tam taki filmik Dody, na którym zapłakana mówi, że cały ten reżyser jakby tego festiwalu to był jakiś straszny przychlast. No i ogólnie wywalili tego reżysera. Ciekawe jak tam Karolina Fryt, bo przecież śpiewała w Opolu wczoraj. Wczoraj miała swój występ fantastyczny. Ciekawe jak właśnie, co ona na ten temat twierdzi. Rate my gaming setup. <laughs> No tutaj Tomek Sadlik i cała akcja charytatywna Turbo Pomoc. Bardzo, bardzo fajna. Zresztą byliśmy na niej. Mamy film na swoim YouTubie z otwarcia sezonu Turbo Pomocy. 1 do 3 września 2023. Warszawa, Kraków. O, to będzie coś grubego. Oni zresztą cały rok mają jakieś akcje, bardzo dużo pomagają, dużo się dzieje.
No i teraz, jak wspomniałem, będą w muzeum.
Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.
MKS Tempo Kęty zorganizował eliminacje szkolne w biegach łączonych, Festiwal Sztafet. Czemu my tego nie mamy? Uczestnicy dopingowali się nawzajem w miłej i koleżeńskiej atmosferze. Na zakończenie zawodów najlepsze drużyny otrzymały pamiątkowe medale oraz oklaski. I bardzo fajnie, młodzież trenuje, ćwiczy, a nie tylko siedzi przed kompem. Łukasz Muszyński gościł niedawno na planie filmu Sami Swoi Początek. Podejdźcie no do płota i dowiedzcie się, jak wyglądają prace. Czyli to jest prawda jednak, że powstaje remake filmu Sami Swoi. Ciekawe, co na to restauracja Sami Swoi w Andrychowie. Chociaż nie, oni zrobili ostatnio remake, bo odświeżyli wnętrze, no także poznamy w nim burzliwe losy Pawlaków i Karguli oraz genezę ich sąsiedzkiej kłótni, która zaczęła się na Podolu i przeniosła się wraz z nimi na ziemię odzyskane. Filmweb był na planie filmu i miał okazję porozmawiać z jego twórcami i gwiazdami. No to oglądamy.
Jacku, mój kochany operatorze, podejdź do płota, jako ja podszedłem.
No podszedł i co?
Pozdrawiam Was z planu zdjęciowego jednej z bardziej wyczekiwanych polskich produkcji kinowych przyszłego roku. Sami swoi początek to prequel legendarnej komediowej serii.
No to taki fragmencik, możecie sobie to prześledzić. Ciekawe, czy dorównają oryginalnej produkcji. Pan Zbigniew Jurczak, Polskie Kółeczko Wzajemnej Adoracji. Pana Zbigniewa Jurczaka serdecznie pozdrawiamy. Wystąpił w naszym filmie odnośnie Muzeum w Gorzeniu Górnym. Polskie Kółeczko Wzajemnej Adoracji. Bo przecież podobno jesteśmy świeckim krajem, no ale jakby coraz mniej to widać. Ostatnio się mega zdenerwowałem, jak czytałem jakiegoś newsa odnośnie tej kobiety, która miała problemy w ciąży, to dziecko już w brzuchu nie żyło, a lekarze czekali, znaczy albo żyło, ledwo mu tam serce biło i tak dalej. Lekarze czekali, aż ono umrze, żeby mogli je usunąć, żeby nie było, że dokonali aborcji. No to jest naprawdę chore. Kultura Andrychów, Dom Kultury w Inwałdzie. Tutaj wystawa, krótka relacja fotograficzna z otwarcia wystawy prac plastycznych Grupy Rysunku i Malarstwa działającej w DK Inwałd w sezonie 2022-2023. Bardzo dziękujemy dzieciom, młodzieży, dorosłym. No i fajnie.
Tutaj mamy fotki. To pewnie był jakiś wernisaż, tak? Wernisaż wystawy albo wystawa. ZDZ Szkoły w Andrychowie. Po całym roku nauki Liceum Kosmetyczne przystępuje do egzaminów końcowych. Patrzcie, ile mają sprzętu, ile wyposażenia. Się egzaminują. Tu babeczka na chłopie położyła normalnie i ocenia pracę dziewczyny. Ale taka jest taka. Co ty, młoda damo, robisz? Zdjątka, jak dziewczyny robią paznokcie, jakieś takie sprawy kosmetyczne, ja się na tym nie znam. Przystań Leniówka, Mucharz. No właśnie, musimy z Kubą wyruszyć tam w kierunku Mucharza, Jeziora Mucharskiego. Fajne rzeczy tam się dzieją. Za niedługo ma być jakiś spory koncert, pisaliśmy o tym, ale jak to się nazywało, czekajcie. Lato na Mucharzu, 17 czerwca, sobota. Powitanie lata nad jeziorem. Tej daty nie można przegapić. W sobotę 17 czerwca nad Jeziorem Mucharskim zabawa na 102. Na gości kolektywu The Doctors czeka mnóstwo atrakcji. Będą m.in. pokazy flyboard i Bibka Boat. Co to jest Bibka Boat? No dobra, Bibka Boat, czyli taka biba, ale taka nie za duża. Pewnie na jakimś statku. No sami się musicie przekonać i 17 czerwca jechać na Mucharz. Oto nowa Miss Rosji 2023. Nie wiem właśnie, coś tutaj była jakaś spina straszna z tą Miss, bo gdzieś tam na socialach wyglądała tak, wiecie, perfekcyjnie zrobiona, pomalowana, uczesana. A tutaj na żywo, no nikt by się nie chciał koło takiej obudzić, to na pewno. No, coś się ewidentnie nie udało. Netflix, drogi Netflixie. Kiedyś wspierałem mocno, no bo wiadomo, no, nowa platforma, fajne produkcje i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co zrobiliście z Wiedźminem, z tym uniwersum, którego jestem wielkim fanem, to po prostu no, ktoś powinien za to grubo odpowiedzieć. Tomek Bagiński, nie wiem, czy wiedział o tym, co się tam będzie działo, wiedział, jak to będzie wyglądało, jak fabuła zostanie poprowadzona. To, co zrobili z Wiedźminem, to jest po prostu dramat. Ostatnio jeszcze oglądałem Kleopatrę. Pierwsze 20 minut. Kleopatra to jest po prostu jakiś śmiech na sali, nie? Na siłę wciskanie jakichś swoich przekonań, jakiejś ideologii, przekłamywanie, zakłamywanie historii. No dramat. Tak, bo to jest najważniejsze w polskiej oświacie, żeby było jeszcze więcej religii. Tak, to jest dla edukacji w Polsce, dla oświaty, to jest najważniejsze. Więcej, więcej religii. Tego nam trzeba. Religia jest najważniejsza, religii się powinniśmy uczyć, powinno być więcej lekcji religii, natomiast mniej matematyki, historii, języka polskiego. To powinno zostać okrojone, zwłaszcza jakieś takie przedmioty fizyczne, chemiczne, matematyczne, one powinny zostać totalnie okrojone, żeby ludzie w końcu przestali zadawać głupie pytania księżom.
Co tu dalej mamy? Nie, no to ja bym może tym skończył, nie? <laughs> Co kurwa? Co to jest w ogóle? Czemu to jest tłumaczone? Ja 10 czerwca, zgodnie z historią, ten konkretny obraz ruchu drogowego został przekazany lokalnej policji Polskiej Stacji Informacyjnej. Stary, i tu jest myśliwiec, jak zapierdala z prędkością 678 km na godzinę i jest na zdjęciu na fotoradarze. <laughs> To jest jakiś fotomontaż.